Czego ja właściwie od ciebie chciałam? No właśnie. Czego chciałam? Nie znaliśmy się długo, ale... Bo przecież musi być jak w filmie. W mojej głowie świętowałam już nasz ślub i noc poślubną w hotelu w Paryżu, albo na plaży w Rio, albo na wypadek kryzysu w zajeździe w Kaliszu. I urządziłam już nasze mieszkanie. Wsiadłam do tego samolotu, bo tak jest prościej. Bo nie umieliśmy inaczej. Bo nie mieliśmy wzorców. Bo pokolenie naszych rodziców robiło rewolucję. Bo nie chciałam romansu. Bo chciałam czegoś więcej. Dziękuję ci. Chcę na nowo uwierzyć w siebie. Chcę znów mieć siłę walczyć. Dziękuję ci.